Cześć, witam serdecznie wszystkich na kanale Śląski Kaznodzieja. Jak możecie zauważyć, na początku filmiku wrzuciłem trzy rysunki. Są to rysunki, które pobrałem z internetu losowo. Wybrałem takie najbardziej charakterystyczne, jak mi się wydaje. I te rysunki mają bardzo duże znaczenie w dzisiejszym filmiku, ponieważ one przedstawiają sytuację, w której każdy z nas się znalazł jako dziecko, jako obserwator lub jako rodzic, gdzie dziecko podbiega do swojego rodzica, taty, mamy z rysunkiem, pytając, czy podoba ci się mój rysunek? Tato, mamo, mam dla ciebie rysunek, czy on ci się podoba? Rodzice biorą rysunek i mówią z wielkim zachwytem, z radością, z uśmiechem na twarzy: jaki piękny rysunek, ale ty pięknie malujesz, jakie piękne słoneczko, jaki piękny dom. A kto to jest piesek, to jestem ja, to jest tata, uch, jak cudownie namalowałaś, namaluj coś jeszcze. I dziecko podbudowane jak na skrzydłach, po tej dobrej opinii, wyczuwając miłość rodzicielską i zachwyt rodzica, biegnie do swojego stoliczka i maluje kolejny rysunek. Ale sytuacja się zmienia, kiedy w przedszkolu przy stoliku siedzi czwórka dzieci i jedno dziecko drugiemu wytyka błędy na jego rysunku, mówiąc, że na przykład słoneczko moje jest lepsze, a domek jest mój ciekawszy i bardziej kolorowy. I dziecko zaczyna popadać w wątpliwości. Pani nauczycielka, kiedy wyraża opinię, mówi o wszystkich: pięknie malujecie, wspaniałe są wasze rysunki. I tutaj już dziecko zaczyna wchodzić w ten świat takiej dziwnej rywalizacji, gdzie od małego zaczyna się już zastanawiać, czy ja naprawdę dobrze maluję. Mój tata i mama powiedzieli, że ładnie maluję, a w przedszkolu ktoś mi zwrócił uwagę, że jednak ten rysunek nie jest ciekawy. I dokładnie w naszym dorosłym życiu takie sytuacje mają miejsce codziennie, kiedy zwracamy i porównujemy się do innych. Zastanawiamy się nad tym, czy nasza praca będzie lepsza od kogoś, od pracy innej osoby, czy osiągniemy sukces, czy to, co stworzymy, przyniesie nam pieniążki, czy to, co stworzymy, zostanie zapamiętane, czy przejdzie do historii, czy zdobędzie listy przebojów, czy będzie po prostu w świecie zauważone, czy też przeminie bez echa. I to są takie rzeczy, które czasami chcemy ominąć, nie chcemy na nie zwracać uwagi, wypieramy się takich myśli, że my robimy tylko i wyłącznie dla siebie, dla własnej przyjemności, dla naszego hobby, ale w rzeczywistości gdzieś jesteśmy wprzężeni w ten ranking i mimo wszystko bierzemy udział w rywalizacji. I pewnego dnia zacząłem się zastanawiać nad swoją twórczością, w jakim kierunku ja zmierzam, czy chcę być w takim rankingu, bo mimowolnie gdzieś wciąga mnie cały ten ranking i próbuję też się wpasować w kanony tego, czego oczekują ludzi, w kanony świata, w oczekiwania społeczności, która też przysłuchuje się temu, co tworzę i będzie mnie oceniała lub ocenia. I to jest taki moment trudny, gdzie Człowiek się musi zastanowić, czy chce tworzyć dla tego świata, czy chce tworzyć dla swojego rodzica. Bo mój Ojciec w niebie, Pan Bóg, dobrze zna moje serce i potrafi rozczytać moją intencję. I kiedy ja faktycznie piszę coś i tworzę, i tworzę to dla Niego i deklaruję, że tworzę dla Niego, to On doskonale wie, że to robię i doskonale wie, co jest w moim sercu, więc jeśli ja będę kłamał lub będę nieszczery w moim zamierzeniu i w moim planie, to On będzie wiedział, czy ja oszukuję Jego, czy próbuję oszukać samego siebie <clears throat> i dalej podążam za światem, przepraszam. Także zastanowiłem się nad tym, co pozostanie po mojej twórczości, gdzie ta moja twórczość wyląduje, kiedy mnie już zabraknie tu na ziemi. Czy to, co stworzę tutaj, może być przeniesione tam, bo kiedy tworzę dla Pana Boga, to tworzę tu na ziemi, ale z myślą o tym, co będzie tam i kiedy tworzę dla Pana Boga, On to otrzyma i potem, kiedy przyjdę do Niego, On powie mi: dziękuję Ci za to, że tworzyłeś dla mnie, mimo tego, że żyłeś na ziemi i miałeś pokusę, żeby tworzyć dla ludzi. I proszę mnie tutaj dobrze zrozumieć, bo nie chodzi o to, żeby teraz wszyscy na całym świecie nagrywali piosenki katolickie, religijne czy o zabarwieniu chrześcijańskim, bo tutaj tylko chcę powiedzieć o tym, że w moim sumieniu nastąpiło takie poruszenie, że muszę zrobić coś dla Pana Boga w podzięce, w rewanżu za ten talent, który od Niego otrzymałem. I nie deklaruję tutaj stricte tego, że będę nagrywał tylko i wyłącznie chrześcijański rap. Chodzi o to, żeby w tym moim rapie była jakaś cząstka Pana Boga, Jego dobroci i żeby to, co będę tworzył, zbliżało do Pana Boga. A może kiedyś też, kiedy już się z Nim spotkam, On będzie z tego zadowolony i podziękuje mi za to, że parę linijek, czy jakiś tam utwór, czy kilka utworów mu poświęciłem. Kolejną kwestią jest też taka kwestia, że kiedy zabieram się do tworzenia, to to, że tworzę w kanonach religijnych, samo mi się narzuca, samo do mnie przychodzi, łatwiej mi się pisze. To nie jest tak, że się zmuszam. Po prostu kiedy siadam do pisania, takie tematy mi przychodzą do głowy. Kiedy byłem jak dziecko, myślałem jak dziecko. Kiedy byłem jak dziecko, rysowałem jak dziecko. Kiedy byłem starszy, zacząłem bawić się innymi rzeczami, zacząłem wchodzić w życie nastoletnie, zacząłem przebywać z innymi ludźmi, zacząłem żyć inaczej, zacząłem robić to, co w danym okresie wydawało mi się dobre. Dzisiaj jestem dojrzałym mężczyzną, który jest ukierunkowany na Pana Boga, na Jezusa, któremu sprawia to przyjemność, taka relacja mi odpowiada. Tworzenie takiej muzyki o takiej tematyce jest moim największym zadowoleniem, spełnieniem. Czuję się wtedy, że robię coś dobrego, mam przy tym pokój w sercu, nie muszę myśleć o tym za bardzo, czy będę w tym najlepszy, czy nie, bo mając świadomość, że tworzę dla mojego Ojca w niebie, wiem, że On się z tego cieszy. I mimo tego, że na świecie moja twórczość może być zapomniana, może być totalnie pominięta, może być skrytykowana i zdeptana, to ta świadomość, że mojemu tacie się podoba, jest dla mnie czymś najbardziej wartościowym.
I to niech będzie puentą tego odcinka. Dziękuję za oglądanie, dziękuję tym wszystkim, którzy cały czas są ze mną na kanale, podglądają go, subskrybują. Także wszystkiego dobrego z Panem Bogiem i trzymajcie się ciepło.